Cześć wszystkim na kanale Waylohr. Dziś pokażę, jak ustawić proxy na Androidzie dla WiFi lub danych mobilnych. Wchodzimy do Google Play i pobieramy aplikację Super Proxy. Otwieramy ją i dodajemy nasz proxy. Ja na przykład użyłem strony WebShare. Jest tu 10 darmowych proxy, tak. Mamy tu adres proxy, port, login i hasło. O tak. Tutaj wybieramy metodę uwierzytelniania login i hasło i używamy serwera. Wybieram pierwszy. 198 20. Tak. Może to inny protokół? Albo źle wpisałem. O tak. Dobra, działa. Klikamy zapisz i uruchom. Gotowe. Teraz macie proxy. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał. Z wami był Waylohr. Na razie.